M jak mi bo, odcinek 1376, Bartek rzuci się z kreska M na Andrzejka. Braterska wojna w M jak mi bo. Andrzejek, Tomasz Oświeciński, to typ faceta, z którym się nie zadziera, ale jego brat Bartek, Arkadiusz Smoleński, chyba o tym zapomni. W 1376 odcinku M jak mi bo kryminalista zjawi się w siedlisku w Grabinie, by zabrać ze Sopuliga krew. Niemal od razu dojdzie do bójki z Andrzejkiem, której powodem oczywiście będzie Ula. W pewnej chwili Bartek wyciągnie kreska. Co zrobi Andrzejek? Który z braci będzie gór w tym starciu? Mibo, która od pierwszego wejrzenia popczyba Uli Bartka w M jak Mibo spotka się z gwałtownej reakcji ich najbliższych. ZW Baszcza Andrzejek i Marzenka, Olga Szomacka, nie będzie pochwala wyboru Uli, która dla bandyty zostawi Janka, Tomasz Kolarik. Policjant zerwie zarczyny i wyprowadzi się z siedliska, kiedy zorientuje się, kreska jego ukochana wcale nie chce lubu. W 1376 odcinku M jak Mibo do Grabiny kolejny raz przyjedzie Bartek. Tym razem wyjdzie z więzienia Jukreska na sta B. Zjawi się w siedlisku, kreska E by przekonał L, kreska E powinni by razem. To nie spodoba się Andrzejkowi, który doskonale zna swojego młodszego brata i wie, jak Bartek potrafi być nieodpowiedzialny. W kotcu opuci swój kreska on Jol Gabriela Oberbeck i córko Ledeka Maja Kaczmarska. Andrzejek ostrze kreska E brata, kreska E jeśli nie zostawi Uli w spokoju, to będzie miał z nim do czynienia. Bartek nie pozbucha tej przestrogi. W 1376 odcinku M jak Mibo Sibacz nie zapanuje nad nerwami. Dojdzie do bójki braci, podczas której Bartek rzuci się z kreska M na Andrzejka. Oczywiście to straszy Lisiecki będzie gór.
Od razu pokona Bartka i zapowie mu, kreska e od tej chwili nie su kreska rodzin.